Dobra, e, cześć, siemanko, z tej strony właśnie Budyń. E, w tym odcinku pokażę wam właśnie karnet bojowy w szóstym sezonie rozdziału drugiego. Jeszcze tylko oczywiście zostawcie suba, łapkę pod live'em. Wpiszcie kod Budyn w sklepie, oczywiście. Kod Budyn, Budyn w sklepie. A my już lecimy do karnetu. I tak, pierwszy poziom no to właśnie Jonesy, Agent Jones. I graffiti, w sensie ikona sztandaru. Potem jest graffiti, zwomnia. E, V-dolce, tak jak zawsze. Mm, ekran wczytywania, który już właściwie był na przeciekach. E, dalej mamy emotkę rzucaną w stylu Jonesy'ego, Jonesy'a, John, Jonesy'a, <laughs> w stylu Jonesy'a właśnie. Potem mamy zamiatanko, okej. Fajne, fajne. Potem właśnie kwiat lotosu, jak to Crazy nazwał. Fajne, fajne. Odliczanie do zera, też fajne. To akurat jest z miniaturki yy, z live'a. Plecak ocaleńca, spoko. Kolejna emotka rzucana, dziewczę. E, V-dolce, potem jest kolejna za darmo e, graffiti, kolejna za darmo graffiti. Nie zamykaj oczu, fajna. I potem właśnie plecak Jonesy'ego. Mhm, plecak Jonesy'ego, też fajny. To mi się bardzo podoba, te, te, ten, ten mały rift właśnie mi się bardzo podoba. E, dalej mamy właśnie Lara Croft. Mm, fajnie wygląda. Czekan. E, Czekan, potem mamy właśnie specjalność e, Grotołaza. Grotołaza specjalność. No jakby takie flary. <laughs> Pozdro właśnie dla wszystkich, którzy oglądali specjal na dwa tysiące. E, Unik. Fajne. E, V-dolce. E, potem mamy lotnię. Używany spadochron. Ej, fajna, fajna, fajna. E, kolejna ikona. Potem właśnie Lara Croft, kolejny poziom, tak jakby. E, potem mamy malowanie do broni. Mm, no takie średnie bym powiedział to dla mnie. Takie średnie dla mnie. Potem kolejne graffiti. E, I kolejna emotka rzucana. Coś dużo emotek rzucanych jest, jest teraz w tym sezonie. Dobra, potem mamy kill off. dwudziesty szósty poziom to dopiero wow. E, kill off, V-dolce. Kolejny plecak, kolejny styl właściwie do plecaka. I kolejny skin. Tarana, Tarana, kolejny skin właśnie Tarana. dwudziesty dziewiąty poziom. No, fajny, fajny. Potem właśnie lotnia. Mm, spoko. No, spoko nawet. E, ikona sztandaru. Emotka. Kartmistrz.
Spoko. E, ekran wczytywania. Ten już też akurat był na przeciekach, akurat. E, darmowy plecak. Darmowy plecak, bardzo fajny. On by pasował właśnie do, do tego skina tutaj. On chyba nawet jest do tego skina. E, V-dolce, potem trzydziesty piąty poziom, trzydziesty szósty, no to e, smuga, smugi. I to właśnie chyba do tego skina też. Mhm, to do tego skina. E, czyli do Tarany właśnie, do Tarani. Tutaj jest kolejna wersja jej. E, następnie mamy kill off. Ej, nie no, spoko. Spoko kill off, serio spoko. E, dalej mamy malowanie kolejne. Kolejne graffiti. Mhm, to jest z tym kill-offem, spoko. E, V-dolce oczywiście i muzyka. <laughs> Oj tak, to będę używał, to będę na pewno używał. To na pewno będę używał. Mhm. Tak. Nie, to jest spoko, to jest naprawdę spoko. E, ikona sztandaru. Dalej mamy kolejne graffiti, w sensie ekran wczytywania. Mm, dalej mamy lotnię, chyba pierwszą. Nie, sorry, nie pierwszą, nie pierwszą, pomyliłem się. Szybujący sze, e, szef, szeryf. Szy, szy, what? Szyfr. A, szyfr, dobra, szyfr. Eee, no. Plecak, dosyć fajny. Fałdolce darmowe. Eee, kolejne smugi. Kolejne smugi właśnie. Kolejna wersja do plecaka. Tutaj się chyba właśnie tylko ten rift zmienia, z tego co widzę. Mhm, chyba tylko rift właśnie. Eee, I kolejny skin, Raz. Kolejny skin to właśnie Raz jest. pięćdziesiąty poziom e, w karnecie. Fajny, fajny, fajny. pięćdziesiąty pierwszy to właśnie kolejna emotka rzucana. E, potem znowu fałdolce. Dużo tych fałdolcy, strasznie fałd-, dużo, dużo fałdolcy. Tak samo jak tych emotek rzucanych. I kolejna emotka. Postawa śniącego. Mm, spoko, to jest spoko, to jest spoko, spoko, spoko. E, kolejna smuga. Kolejny ekran wczytywania. Mm. Tu jest właśnie kurczak. Właśnie, do kurczaka jeszcze nie było. O, tu jest. E, plecak do kurczaka. Mhm, plecak do kurczaka. E, kolejny, e, kolejny sztandar, fałdolce, lotnia. Egar, lotnia Egar właśnie. <laughs> Spoko. Nawet spoko. Kolejny plecak, kolejny, kolejna wersja właściwie plecaka. No i mamy Gdaka. Gdak to skin kolejny w tym, w tym karnecie. No mi się osobiście podoba, tylko trochę jest właśnie... Trochę jest właśnie bardzo upierzony. W sensie gruby. I no. A nie no, ogólnie spoko. Spoko jest ten Gdak. Mi pasuje. Potem mamy buty i koty.
Spoko. E, graffiti. Graffiti Gdaka właśnie. E, kill off do niego. <laughs> Tak, to są do niego kill offy na pewno. E, emotka rusztana. Ja, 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 jajczarz. Jajczarz właśnie. O, jaka słodka. E, dobra. Malowanie do broni. Kolejny plecak. Kolejny plecak właśnie. Tutaj wersja kiślowa. Mm, chyba będę nią grał tą wersją, chyba. Fałdolce kolejne. No i kiślowy gdak. Nie no, e, kiślowego gdaka no to na pewno będę nim grał, na pewno. E, dobra, siedemdziesiąty poziom, no to muzyka. Dzicz. To też było na przeciekach ogólnie, to też było na przeciekach. Dobra, kolejna no, rzecz, rzecz no to graffiti właśnie, graffiti. Eee, potem mamy lotnię, która mi się też mega podoba. Nie no, on jest serio spoko. No jest serio spoko. Mhm. Potem fałdolce ee, i emotka rzucana kolejna. Eee, okej. Nie no, spoko jest. Jest serio spoko. Mm, dalej mamy kolejne malowanie. Mm, tak spoko, no dosyć, dosyć fajne. Kolejny plecak do... <laughs> W sensie kolejny ten styl do plecaka. Tutaj już serio mocno się ten... No, ten punkt... W sensie to jest rift, bo to jest chyba rift właśnie. No, tutaj już czerwony, fajny. Kolejny skin. E, potem mamy kolejną emotkę, e, sorry, zbierak. Teraz mamy e, kill off. Teraz mamy właśnie kill off. Mm, fajny. Fałdolce, e, potem właśnie ekran wczytywania. Też fajny. E, sztandar. I tutaj plecak. Hmm. Nie no, spoko. Bardzo spoko plecak. E, emotka. Emotka, kolejna. Nie no, super. Super emotka. Fałdolce i chyba to jest styl do niej. Tak, to jest styl właśnie. Mhm, to jest styl. osiemdziesiąty piąty poziom. Potem mamy osiemdziesiąty szósty wpływ y, iglicy. Malowania. No, fajny. Ekran wczytywania darmowy. A zobaczę sobie. Mm, nie no, spoko, spoko. Dobra, dalej mamy y, właśnie te ikonę sztandaru. Potem mamy y, ogień iglicy. Fajna lotnia, fajna, fajna. Bananek. Bananie. <laughs> Nawet zgadłem prawie nazwę. A jakby co, właśnie ten kanał oglądam pierwszy raz i nawet fajny. Okej, to jest fajne. To jest właśnie fajne.
E, potem mamy fałdolce. Ramiano duszy, no fajne, fajne. Smuga też fajna. E, graffiti, no fajne, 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 fajne graffiti. Zbierak też fajny. Ikona sztandaru kolejna. E, kolejna emotka rzucana, czyli duch iglicy. Spoko, spoko jest emotka. Fałdolce i tak jak mówiłem, tak jak przewidywałem, ten skin jest za setny poziom. E, czyli skryto obuczenie z iglicy. Fajny skin, fajny, fajny, bardzo mi się podoba. I emotkę myślę do tego. Nie no, serio, stosik. Tutaj jeszcze właśnie za wezwania są e, takie skiny. Dobra, więcej nieodkrytych jest na razie. Więc dzięki za oglądanie tego e, odcinka. Zostawcie oczywiście suba, pod live'em, w sensie pod odcinkiem, wpiszcie kod BUDYN w sklepie. I siemka.